Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku South Parka. E, były małe problemy, komplikacje ze względu na to, że w weekend w sobotę piłem, w niedzielę odpaliłem kompa, nie działały mi słuchawki, e, jako że zdarzało się to już częściej, e, wcześniej wiele razy. E, kto jest na, na kanale, ten, ten wie jak często, dlatego zwaliłem instynktownie winę na koty i odpuściłem sobie w niedzielę e, to parszywe urządzenie, jakim jest komputer. Natomiast dzisiaj y, siadając do komputera, zmieniając kabel od słuchawek, okazało się, że słuchawki nadal nie działają. E, Po chwili zastanowienia e, uświadomiłem sobie, że kończąc bodajże w piątek e, rozgrywkę, była aktualizacja na komputerze. E, Zrobiłem aktualizację ponownie, zaskoczyło, e, także wszystko działa. Jedziemy, jest nowy dzień, nowy odcinek, ciężki wybór przed nami. Um, oczywiście wchodząc do gry, y, flaga była na dole, to znaczy, że gra trochę mnie cofnęła, y, tyle znaczą zapisy w tej y, kochanej grze, ale już pomijając ten fakt, wracamy do rozgrywki. Mamy jakieś nowe zadanie, ale mamy też jakiś nowy punkt. Y, trochę mnie tu nie było, więc y, dajcie mi momencik. Ja się muszę, muszę się tutaj y, rozglądnąć. Mm. Nie krzycz kot. Dobra, kwestia wygląda tak. Myślę, że w to pójdziemy. Nie wiem jak to działa, czy to działa samoistnie, czy ich trzeba tam napierdzieć przed całą walką. Mogę to wziąć? A, nie, nie, nie mam talentów dostępnych. Dobra, nieważne. Po prostu mam y, trzy tutaj. Y, to mnie na razie nie interesuje. Kupiłem rzeczy y, od tego typa z powrotem. Natomiast, natomiast, natomiast nie kupowałem wszystkich, bo stwierdziłem, że szkoda kasy. E, Skoczymy sobie, wiecie co, ja mam parę pomysłów. E, Zanim pójdziemy po ten bądź co bądź ciężki wybór. Mam nadzieję, że nie postawią nas w takiej nieprzyjemnej sytuacji, że będziemy musieli wybierać. No wiadomo, że wybierzemy Kupa Kips, bo jesteśmy lojalni, wierni i w ogóle zajebiści. Natomiast tak, na pewno tu był jeden sklep z rzeczami do kupienia u tego, u tego żulka, ale drugi był tutaj. Ja bym się teraz do niego przeniósł i kupił sobie od razu te rzeczy, które są na wyższy level niż... Czemu ja mam jakiegoś ciula ze sobą?
Last cigarette. You guys got more? Yeah, we just stole a fresh pack.
O fuck, ty! Co to są za pajace tam? Idziemy zaraz ich lać, ale to za momencik. Um, jeszcze musimy chyba kupić jakieś fajki. O, czekajcie, bo jak tu jesteśmy, to od razu byśmy skorzystali. O ty gnoju. Dlaczego? Dlaczego nie mogę z tego skorzystać? Dawaj klucz.
Guide to South Park Wildlife is everything a hunter needs to know about the beasts of Central Colorado. Got some things for sale Might help.
On ma tylko na bloki. No weźmiemy to, w sensie nie za bardzo mnie te bloki interesują, bo blokuje to ja raczej średnio. Ten poradnik się nam przyda? Nie wiem. Ty, ale one mają po dwa perki. Wiecie co? Weźmy to wszystko od niego. Pipa zwiększa się o dwa. To też dupa jest jakaś taka.
You kill anything in that guide, you come back and see old Jimbo and Ned. The best part of hunting is bragging about it to other hunters.
To jest jakby misja do kupienia. Chyba tak, tak to mniej więcej rozumiem. O, dobra. Wiecie co? I teraz y, ja bym, ja bym to zrobił tak. Bo mamy na siódmy level, tak? Ogólnie mamy level ósmy, natomiast mamy na siódmy level key siedemdziesiąt dziewięć sto dziesięć. Eee, natomiast tutaj na ósmy level mamy już dwa miecze, to trzeba się rozglądnąć. Momencik dajcie, tak? Dobra, dobra, jestem i teraz sytuacja wygląda tak. Zdecydowałem się, zdecydowałem się na ten mieczyk, ze względu na to, że on daje e, krwawienie, czyli w, w, jakby w duecie z umiejętnością rozdupcymy wszystkich. Ym, myślę, że tutaj jeżeli chodzi o ataki dystansowe, raz, że nie mam żadnego dobrego pe- perka, żeby na, za to za-, na to założyć, więc też y, myślę, że powoli od tego niestety łucznictwa będziemy musieli odejść. Y, mam jakieś rzeczy na dziesiąty level, natomiast nic w tym sklepie jakiegoś magicznego nie było. Idziemy klepnąć tych pajaców, bo ja jestem bardzo ciekawy.
Get lost. Take your stupid hair. Take your stupid hair and leave.
Take your
Hair.
A oni się nie chcą bić. To nie jest tak, że pyk pyk i fajty. Yy, czekajcie, bo ja tu coś miałem zrobić. Zna- a mam znaleźć paczkę fajek. Uuu. Dobra. Nie wiem gdzie, ale poszukamy. Nie ma problemu, przecież od tego tu jesteśmy. Słuchajcie, panowie, fajki.
We don't take kindly to your type around here.
Szlugi raz.
Except you. We like we like you.
Aha, czyli nie, po prostu nie i tyle. Mm. Oni jarają, no to dajcie.
Take your stupid hair and leave.
Ale już, aha. Przecież w całym questie chodzi o to, że mamy się przebrać za gota. Zróbmy to, chociaż nie pasuje mi ten strój, bo on tylko daje... W ogóle opis, opis stroju gota jest minus dwadzieścia do charyzmy. No wyglądamy jak menel.
Take your stupid hair and leave.
Dobra, bo ktoś mnie próbuje oszukać. Ale to jest w Jimbo? W Jimbo? Jimbo? Tą paczkę fajek mamy znaleźć? A może trzeba... Dobra, może trzeba misję dla Jimbo zrobić.
Hmm. Chujomysz trzeba pokonać. Już mi się podoba. Okej. Wszystko jest wiadomo. Nie ma problemu, ale wyglądamy. Dramat. Ale myślę, że sobie poradzimy nawet w tym stroju. Mam świadomość. Najpierw zasuwamy... Co tu jest? A tu co? Powstrzymaj Al Gore'a przed... Czy musimy iść do Al Gore'a? Ej, zupełnie inne założenia na odcinek. Tu nie ma co planować. Al Gore, ciulu, chodź tu. Kurwa, przestań mi pisać na tablicy, chamie.
You're back, Junior Al Gorian. But why haven't you liked any of my Facebook messages? Unless... Of course. You're no normal human kid. It's you, Man Bear Pig! I have you now! Let us fight to the death!
Będziemy się z Al Gorem pizgać? Ile on ma H P? On będzie miał z cztery miliony. dwa tysiące.
Now let's see how you like sitting through a whole presentation on global warming!
Czekajcie, bo defy, defy, defy będą... Okej.
You cannot escape the scientific certainty of global climate change.
No to było nudne, to było nudne, to fakt. Jeszcze z, ej, z jakimś pajacem jeszcze to robię, dlaczego?
Yeah!
Dobra, polej go wodą. Widziałem, że yy, jedna z osób zarzuciła mi, że pomimo, że mam dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy, to z nich nie korzystam. Yy, jazda z nim.
Oh!
No nie za dużo mu robię. Yy, przyjacielu drogi, wiele wrogów.
Dude, what is the holdup?
Czy ja mogę cię zmienić na Buttersa? Kurwa, no to dlaczego nie od razu?
That's enough of that.
Daj mi Buttersa.
It's a good day to die. Uh, for you, that is.
Gorgasm!
Oho!
Protect the former sort of vice president!
Ej, oni mają gnaty. Jemu trzeba, trzeba to krwawienie spotęgować. I to totalnie. Dużo stracił, dużo. Ym... Oni stoją jakoś tak ciulowo, ale na szczęście z Profesor Chaosu gnoje chamy.
So it's a standoff.
Uwielbiam ten skill, uwielbiam.
Let's see how you like dealing with me. <laughs>
Tylko dobrze wylosować, to jest najcięższe w tym wszystkim. Oj, dupa. Znaczy, nie wiem, czy to jest takie jakieś, to jest chyba najsłabsze. O, jeszcze oni mają pancerz, nic nie zrobiłem im.
Excelsior!
Hey, I'm lucky.
Ale on jest nafurany, ja pierdykam. Yy, przyjacielu, lecz się. Nie wiem, chyba małym, bo... Chociaż mamy tego H P trochę. A, jest git, mały jest git. Mm. Jeszcze raz mu można zarzucić krwawienie, no.
Hey!
Mm. Ile wy macie pancerza? A wy nie macie pancerza.
My messages were very important.
O shit, to wiecie co? To jednak, jednak sobie pipę bym mimo wszystko chciał uderzyć. To jest tak, że pipa rośnie o czterdzieści git. I... I... We przypierdziel. Chociaż w tych dwóch.
Feel my righteous fury.
Ale to im nic nie robi.
Eye for an eye.
Yeah! Oh!
Ej, mam nadzieję, że oni nie będą do mnie strzelać. Mm. Kurde, i muszę, muszę bić od, na odległość. Prawy przycisk myszy.
I'm low on enchilada rations, but I think I can hold out. Ouch!
Czemu za jeden tylko? Co ja jestem? Jakaś pinda? Dobra, żryj duży teraz, bo już masz mało H P. Ty się nie przebijesz tam w żaden sposób, rozumiem. Ej, za osiemnaście, dramat. Ej, strzelają do mnie! No strzelaj do po... Ty k***a chamie jebany.
Medic!
Ej, z pancerzem, a on mnie po czterdzieści, w sensie z blokami idealnymi. O kurwa, za trzysta no. Oho. Ja to przegram. Chociaż nie, bo on się krwawi, on się krwawi. Dobrze, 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 dobrze. Dawaj, Butters. Ta walka jest nasza. To musi być nasze. O shit. Czy ja im niewiele robię?
You think you're better than me?
Mm. Nie to. A ciekawe, czy jakbym go i ja walnął.
I'm low on enchilada rations, but I think I can hold out.
Ja, no i ja go za trzysta, to Butters, co jest z tobą nie tak?
To battle! Take that!
Take cover!
O kurwa, krwawienie razy trzymam. O chuj, zginąłem.
They got me.
Przegrałem walkę! Nie! Ale mnie upokorzyli.
Weź tego pajaca, bo na tym też straciłem. Yy... La la la, drużyna. Ale im zajebie. Nie lubię jakichś dźwięków.
You're back, Junior Al Gorian.
Blondasek jest mój.
But why haven't you liked any of my Facebook messages? Unless...
Dobra, daruj sobie tą opowieść, daruj se, stary. Jedziemy z tematem.
I hope we don't get in trouble for this.
Now let's see how you like sitting through a whole presentation on global warming!
Dobrze? Dobrze, dobrze, bardzo dobrze, bardzo ładnie.
No, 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 no.
You cannot escape the scientific certainty of global climate change.
Wszystko wybronione.
Yeah! Ouch!
Okej. Jest krwawienie. Mieczem go muszę walnąć. Yy, tam zostawiam na razie yy, pipę.
Oh! Gorgasm!
Kurde, on już wezwał ich.
Protect the former sort of vice president!
Mogłem go najpierw z miecza, no.
Hey!
Okej. Nie sądziłem, że taka ciężka walka będzie, bo bym się może przebrał. Może by to coś dało. Dawaj profesora.
Let's see how you like dealing with me. <laughs>
Może lepiej wylosujemy teraz. Okej.
Taking fire!
Hmm. Ten profesor... Coś, coś jest nie halo.
Keep trying.
Okej, zablokowałem strzał z pistoletu.
Excelsior!
Jestem z siebie bardzo dumny. Oho. Dawaj go. Dawaj go, lecz go do full. Ej, bo można rzucić bobkiem, żeby obrzydzić. To nie byłoby takie głupie.
I'm low on enchilada rations, but I think I can hold out.
Trzymaj, przyjacielu. Mm.
Ouch!
Dobra, ma pięć stopni krwawienia, to jest max. Yy, ty nie masz umiejętności. Ej, ci agenci, mam nadzieję, że tylko Al Gore'a trzeba... O, już... Nie, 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 coś jest nie halo.
No i w pizdu. Wstawaj, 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 wstawaj. Nie ma czasu. Muszę wykombinować, jak ja mam to zrobić. Eee, tu nie uderzę pipą. Czemu z tej kuszy wtedy nie siadło? No to bije po jeden. Dlaczego? Dlaczego tak słabo? O kurde, mogłem się leczyć. Jeszcze za wcześnie. No ty chyba jesteś p***olnięty, kurwa. Z automatu mnie pierdala. No i Al Gore mi go dobije. Bylebym tylko stracił miksturę i nie mógł siebie leczyć. Eee, też popełniłem błąd. Dobra, nie, nie mówcie mi tak. Poradzę sobie. Muszę się przebić do niego, niestety.
Hostile is taking his sweet time.
I fajnie, dwa stopnie krwawienia to zapewnia. Eee, leczmy.
There you go, Al.
Super. Jesteś fajny.
Take cover!
Hey, I'm lucky.
No i chuj.
Gore-tastic!
Dobra. Przeszło krwawienie. Odrodzimy bat...
I can't die!
Ej, padł!
I was almost barely president!
Ale muszę ich dobić. O fuck. Ale zużyję teraz. Dużo rzeczy tu żyje. On ma odbicie, nie ma riposty. Trzeba mu jak najszybciej krwawienie. A ma ripostę, tylko że ripostą on stoi tak z ripostą. Kurwa jego mać. Dobra, lecz, Butters.
Yeah, that's it, little buddy.
I'm hit!
Gdybym wiedział, że trzeba ich też pokonać, to może bym to lepiej zagrał. Lecz Buttersa. On ciągle na ripoście stoi.
I rubber your glue.
Coś z tą kuszą jest, kurwa, nie halo. Dajcie mi krwawienie, zarzucę Blondasowi. Przeciwnej drużyny. Niech się kurwa męczy. On ma i tak już chyba krwawienie.
Take that.
To będzie bardzo długa walka. O, riposta, dobra. Teraz już wiem, ale...
Yy, leczenie sobie batersem leczenie zamontuję. Nie, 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 nie rób tego błędu. Jemu H P poszło do góry? O kurwa jego mać. Ty, ale mi doł.
I got your back, yo.
Trzeba było używać, jak była możliwość. Dobra, ty wiem, że nie masz. Ty będziesz wyniszczał tamtego z bronią. Tylko że po osiemnaście to ty mu możesz
Yeah!
Well, that wasn't so bad.
pałkę robić. O kurde. Nie, tu może można małą.
So it's a standoff.
Bo jeszcze nie ma tak tragicznie.
Taking fire!
Okej, okej, jest git, jest git.
There you go, Al.
Macaj, macaj, macaj po tych... Po plecach macaj. Zawsze wejdę w umiejętności, będę patrzył.
Take cover! I can see a light. It's beautiful.
Dobrze, że przed... O, jest, padł. Dobrze, że przed granatem się w miarę jako tak obronię. Ehm, prawym. I dwa krwawienia.
Ah!
Elegancko.
Yeah!
O, bana mam.
My wife. I wasn't that into her.
Ale to była ciężka walka. Dawaj tego kabla trochę, kurwa, nie denerwuj mnie. Ale to była ciężka walka, tej. Ale dziewiąty level wbiłem. Był większy. Al Gore. Co ty masz? A, lipa. Dobra, weź wszystko. Okej, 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 okej. Czekajcie, ja sobie zerknę. Ja coś mam na dziewiąty. Czemu to bije tak mało? Ja, ale mam dziewiąty. Okej, okej, okej. W dupie mam tą kuszę. Zawsze wiedziałem, że jak jesteś dystansowym, to jesteś k***a z łukiem, nie z kuszą. Pamiętajcie to, młodzi, młodzi adepci kurwa łucznictwa. Jak to będzie orać? Jak to będzie orać? Orać będzie orać. Mm.
No ale na to daj. To daj na to. Elegancko. Ale ty, ale, ale, ale. No dobra, wiem, że tu mam takie dwa łuki. Nie mylcie mnie teraz. Dobra, to to zrobiliśmy. Zajebiście, że w tym odcinku już dużo więcej nie zrobimy. E, idziemy chociaż w dzwonek zadzwonić. Bo ta misja e, z poradnika jest długa. Dzwoneczek, halo. Ty, ale mućka. Dawaj ją, leją. Aha. I to tyle? Wiecie co? Zrobimy więcej. Przecież nie przyszedłem tu zrobić jednej rzeczy. Jest, jest tu Jimmy. Jimmy Petarda. Wszystko jest. Jak ja wszystko wiem. Dużo wiem w sensie. O. A z tym się bije. Krowę na hita, a z tym się bije.
I don't think I like you very much.
Co to za nierówności są? Dobra, zdolności. Ile to? trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt! Co to jest za zmutowany pies jebany? Dobra, ale on nie ma pancerza. Na dwa młoty starczy. Teraz już starczy na dwa młoty.
By the hammer of Butters!
Rozwinął się Butters.
I just was seeing if it works.
Może nie będzie tak źle.
Whoa!
Dobrze, że ten pies atakuje normalnie. Ja się z tego jakby cieszę. Biorę to pod uwagę i doceniam twórców. Aha. Jest mowa o psie i idzie kot.
By the hammer of Butters!
Nie przeszkadzaj. Mordo.
Well, I'm sorry.
Nic nie widzę. Odejdź, odejdź. Na czuja. Nie wiem, czy zablokowałem. No idź, bo to... Poszedł stąd, poszedł, poszedł, poszedł. Ale idź, kur... Ale ty masz kurwa parcie na szkło. Dobra, co tam jeszcze do tej misji, bo fajna misja to jest. Użyj sera. Y... Chujomysz i... Nietoperz rudawka. Nietoperze jedynie gdzie widziałem, yy, to były... To były w kanałach obok kina. A chujomysz? Nie wiem. To, a wiem, gdzie to może być. To może być też w kanałach. Mhm, mhm. Ale ma, dzisiaj, dzisiaj będzie dłuższy odcinek. Znowu. Dobra.
Jakiś sztandar mam rozwalić. A ten sztandar, tak? No i okej. Ale jest misji z chodzeniem. Ty, a, y, kino jest po drugiej stronie ulicy, przepraszam, to się cofamy. A jeszcze w tym stroju biegam do dupy. Dobra, przeżyję. A potem będę znowu narzekał, jak Al Gore mi... No nie, Al Gore już mi nie da w dupę, ale... Dobra, ostatnie, ostatnie co robimy, bo widzę, że już mi się światło rusza, kot mi przeszkadza. Idziemy do kanałów. Idziemy do kanałów, żeby pokonać yy, nietoperka.
Have fun not seeing the character perfectly.
Stay out of the Lost Forest.
Wejdzie tu.
Sure, it's got treasure, but
I tak zaraz będę nagrywał następny odcinek pewnie, więc to zrobię. <laughs> Elo?
Oh.
Dawaj z tym nietoperzem. Lecymy.
Let me at him.
Od razu krwawienie na niego. trzy tysiące H P nietoperz. Proszę was. Co ty masz? Chory jesteś, nietoperz? Proste walki to są.
I just was seeing if it works.
Mogłem uderzyć z młota. O shit, się uleczył. Um... Zlekceważyłem. Dobra, ale to krwawienie po raz enty w plecy.
I know that didn't solve anything, but I kinda like it.
Dało radę. Dobra, moi kochani. Na ten odcinek to tyle. W następnym idziemy po chujomysza. Albo chujomyszę, jak kto woli. Yy... Przesuwa mi się światło. Yy, I... I może pójdziemy do gotów. Na razie trzymajcie się. Yy, dziękuję bardzo za obecność. Zostawiajcie lajki, komentarze, łapki, yy, followy. Wszystko zostawiajcie. Trzymajcie się cieplutko. Kocham, pozdrawiam. Siema.